Dzień dobry Państwu, Bogdan Miszczak, witam w programie Gość Obiektywu, a ja rozmawiał będę dzisiaj z panem Grzegorzem Przebindą, rektorem Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, trudno nie zadać tego pytania. E, zawsze ta uczelnia kojarzyła się z Państwową Wyższą Szkołą Zawodową, tym razem Karpacka Państwowa Uczelnia. Dlaczego taka nazwa? Dlaczego taka zmieniona nazwa?
Od, pierwsz-, od pierwszego maja nosimy z dumą tę nazwę Karpacka Państwowa Uczelnia w Krośnie. Wcześniejsza nazwa, no już taka tradycyjna, tu mieszkańcy regionu i ich dzieci, młodzież studiująca na tej uczelni przyzwyczaiła się zapewne do tego starego skrótu P W S Z, no bo tak ustawa wymagała. Taka była oficjalna nazwa tych uczelni zawodowych, kilkudziesięciu, jakie powstawały w trzeciej Rzeczpospolitej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, dziewiątego roku. W kwietniu, na przełomie marca i kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku odbyło się tutaj u nas w naszych gościnnych murach naszej uczelni spotkanie rektorów państwowych wyższych szkół zawodowych. Przybyli wtedy na to spotkanie ówczesny wicepremier doktor Jarosław Gowin, profesor Aleksander Bobko, pełniący wtedy funkcję sekretarza stanu w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego, i tu zadecydowano, że te P W S Z-y dotąd będą miały prawo nosić nowe miano, no, zasłużyły sobie na to, żeby w ich nazwie pojawił się termin uczelnie. I my przyjęliśmy taką nazwę, Karpacka Państwowa Uczelnia, aby też podkreślać, że jesteśmy no, taką poważną siłą w regionie i nawiązujemy nie tylko do tych naszych Karpat, ale do, do też całego tego bogatego, wielokulturowego, wielojęzycznego y, obszaru Karpat, zarówno tych, które są na Ukrainie czy w Rumunii. No i z dumą od pierwszego maja tę nazwę, tej nazwy używamy.
Panie rektorze, a czy Karpacka Uczelnia będzie kształciła też to wszystko, co, co jest w Karpatach, czyli przemysł naftowy na przykład po tej części Karpat, geologię, czy ochronę środowiska, czy inne rzeczy właśnie związane stricte z Karpatami?
No, Zapewne takie plany bardzo ambitne muszą jednak, musimy się tutaj zmierzyć z zapotrzebowaniem. To jest, zanim otworzymy nowy kierunek, to robimy badania, czy będą chętni do studiowania, bo my wszystkie te problemy, o których tu pan redaktor mówi, możemy też w inny sposób rozwijać, rozwiązywać, organizując konferencje naukowe, zapraszając gości. Natomiast kształcenie praktyczne ma swoje bardzo twarde zasady i my oczywiście zmieniając nazwę też musimy podkreślać, że jesteśmy uczelnią, jaka od półtora roku, od dwóch lat kształci już też na poziomie magisterskim. Mamy dwa kierunki magisterskie. Złożyliśmy między innymi na zarządzaniu, złożyliśmy także wniosek o kierunek magisterski na pielęgniarstwie. Będziemy kształcić pielęgniarstwo w wymiarze magisterskim. Otwieramy też nowe rodzaje lingwistyki. Prowadzimy studia w wielu językach, także tych pozakarpackich. To jest po angielsku, rosyjskiego tutaj nauczamy, niemieckiego. No, w sumie jesteśmy bardzo pluralistyczni w sensie kulturowym i językowym, a gdy chodzi o kierunki, jakie tutaj studentom, naszym kandydatom oferujemy, to, to jest szeroka gama praktycznych kierunków humanistycznych oraz kierunków inżynierskich, trzy i półletnich, plus dwa lata studiów magisterskich. Mamy bardzo silne zielarstwo jako kierunek, produkcję i bezpieczeństwo żywności. Także ta gama jest szeroka, ale być może skorzystamy z podpowiedzi pana redaktora. Jeden z tych kierunków spróbujemy urealnić.
Panie profesorze, właśnie miałem pytać, czy ta uczelnia to jest uczelnia humanistyczno-techniczna, czy techniczno-humanistyczna? Które są dominujące kierunki lub które są takie modne kierunki dzisiaj wśród studentów?
Wielki filozof niemiecki Martin Heidegger kiedyś napisał esej zatytułowany Budować, myśleć, mieszkać. I my tutaj staramy się te dwie rzeczy ze sobą pogodzić. Ja sam jestem humanistą, ale będąc rektorem już tu przez drugą kadencję dobiegającą właśnie końca, czyli kawał czasu, panie redaktorze, osiem lat, ósmy rok dobiega mojej tej e, służby, mogę to tak nazwać, rektorskiej. No bardzo się tu dokształciłem w dziedzinie tej techniczno-inżynierskiej, budowniczej, zielarskiej. Rozpoznaję już teraz rośliny, wiem, kiedy kwitną.
Mógłby pan być też inżynierem, tak?
No, gdybym miał drugie życie, jak to wiem, może istnieje reinkarnacja, to z jakimś zasobem już do tego drugiego żywota chętnie bym przystąpił i być może wtedy bym rozpoczął studia jednak przyrodnicze. U nas rozpocząłbym studia na, albo na produkcji, bezpieczeństwie żywności, albo na zielarstwie.
Taka jest bardzo różnorodna nasza uczelnia i myślę, że można mówić zarówno humanistyczno-techniczna, jak i techniczno-humanistyczna.
Mówił pan o kierunku pielęgniarstwo. Słyszałem też tutaj na tym terenie było bardzo mocne pielęgniarstwo. Wspomnę szkoła w Jaśle, szkoła w Korczynie. Słyszałem taką wypowiedź, że P W S Z w Krośnie, a dzisiaj Karpacka Państwowa Uczelnia, przejęła te dobre techniki kształcenia i że pielęgniarki, które wychodzą z tej uczelni, z tej szkoły, to są dobrzy fachowcy, to są dobrzy rzemieślnicy, to są dobre pielęgniarki, które po pierwsze, że trafiają tutaj do nas do szpitala, a po drugie, że rozchwytywane są w szpitalach na całym świecie.
No, nic dodać, nic ująć, ponieważ audycja nasza nie trwa długo, to tego wątku, który pan redaktor tak pięknie wyczerpał, nie będę rozwijał. Dodam tylko jedną bardzo ważną rzecz, bo właśnie w przypadku naszych pielęgniarek ogromną rolę odgrywa fakt, że kształcimy je też w duchu humanistycznym. Ja tu jako rektor zawsze pilnowałem, żeby być na wręczaniu dyplomów, na czepkowaniu i zawsze ze wzruszeniem wysłuchiwałem tych hymnów pielęgniarskich, przyrzeczeń pielęgniarskich, bo jest to piękna służba. Szkoda, że jeszcze nie tak bardzo jak trzeba opłacana, a powinna być, bo te dziewczyny i chłopcy, którzy kończą te kierunki, pełnią naprawdę piękną misję zarówno humanistyczną, jak i są niesłychanie pożyteczni dla regionu, dla państwa. Także się cieszę, że mieliśmy niedawno okazję zdalnie wręczać dyplomy naszym pielęgniarkom.
No właśnie, e, zdalnie wręczać. Jak uczelnia daje sobie radę, kolokwialnie, z koronawirusem? Jak e, przeszliście e, w inny system kształcenia? E, czy w tym roku jeszcze studenci spotkają się tutaj na uczelni, czy to wciąż będzie, e, będzie zdalnie? Czy e, zdaliście ten egzamin i czy studenci zdali ten egzamin innego nauczania?
Cały czas go zdajemy. Panie redaktorze, wie pan, że moją ojczystą uczelnią jest Uniwersytet Jagielloński, gdzie dalej pracuję i, i te związki staram się rozwijać między Krosnem a Krakowem z powodzeniem. I przyjechałem tutaj drugiego marca do Krosna na dwa tygodnie, sądząc, że po tych dwóch tygodniach wyjadę do Krakowa, ale już mija, minęło już dwa i pół miesiąca, jestem tu obecny cały czas, mogę powiedzieć, że dosłownie dzień i noc, bo no, uderzyło w nas coś, w, w nas coś, co uderzyło we wszystkich, we wszystkie Polki i Polaków, no ale my również, na mnie ciąży tu i na kolegium rektorskim ciąży szczególna odpowiedzialność, żeby młodzieży nie zawieść. Udało nam się, powiem to z dumą, wprowadzić Ten model kształcenia oparty na zdalnym nauczaniu. Młodzież chętnie w naszych zajęciach uczestniczy, to jest piękne, bo przecież mogliby nas porzucić, zapomnieć o nas, ale te więzi dalej podtrzymujemy. Wszystkie te umiejętności praktyczne i kompetencje im przekazujemy, bo jako wychowawcy w naszej uczelni mamy też obowiązek kształcenia postaw obywatelskich. Myślę, że w takiej sytuacji jak teraz te postawy się kształtują w takim właśnie cierpliwym przygotowywaniu z naszej strony i słuchaniu tych wykładów albo aktywnym współuczestnictwie ze strony naszych, no powiem tak, bardzo drogich studentek i studentów. Tym sposobem pozdrawiam też naszych studentów i kandydatów. Wywiązaliśmy się tutaj, myślę, na mm, ocenę bardzo dobrą, a chciałbym, żeby to było na piątkę z plusem, a do tego jeszcze trochę musimy ten postarać się wytrzymać, bo rekrutacja będzie bardzo ważna. Natomiast to pytanie, które pan redaktor zadał, czy wrócimy do zajęć tradycyjnych, na razie do dwudziestego piątego maja są zawieszone na poziomie ministerstwa. Być może, być może wrócimy do jakichś elementów kształcenia praktycznego, bo jesteśmy uczelnią nastawioną na praktyczne kształcenie i tego nam niestety bardzo brakuje. Przecież nie mogę tutaj udawać jako rektor, że wszystko jest tak jak trzeba, bo gdyby było tak jak trzeba, no to byśmy przeszli w ogóle na ten system kształcenia. Przecież cały czas ufamy, że przejdziemy od przyszłego roku akademickiego już na ten tradycyjny model, ale bardzo wiele się nauczyliśmy, jak można też zdalnie, skutecznie to wykształcenie, jakby to kształcenie kontynuować i myślę, że od tego też nie, nie odejdziemy. To w każdej sytuacji, jak mówił mój tata, trzeba szukać dobrych momentów i myślę, że wspólnie tutaj razem ze studentami wielu rzeczy się nauczyliśmy.
Ta pandemia, czy ta, ten, ten, ten wirus nauczył trochę innego myślenia, innego podejścia do e, pracy, do kształcenia. E, pozwolił też uruchomić e, techniczne sprawy, których wcześniej nawet nie wiedzieliśmy, czy tam nie podchodziliśmy do tego, że, że tak możemy e, pracować. I, i to chyba jest taka dobra lekcja e, nauki, prawda?
Jest to na pewno wartość dodana, jest to na pewno także no, umiejętność praktyczna, którą y, wspólnie ze studentami tutaj y, osiągnęliśmy, bo przecież studenci w tych sprawach komputerowo-komórkowych są lepsi od nas, my wiemy, ale naszym zadaniem jest nauczenie studentów, aby w rozsądny sposób z tego korzystali.
Wykorzystać.
Panie profesorze, czy wszyscy studenci mają sprzęt, bo bardzo często mówiło się o uczniach, że jest rodzina kilkudzietna i jeden komputer, jeden laptop. Jak to jest ze studentami pana uczelni?
No sądzę, że te, też są problemy, bo tu nie można ukrywać, że nie, nie, nie można mówić triumfa, triumfalistycznie.
Pomagacie?
No, no tak, tak, mamy tutaj też taką możliwość, ponieważ ja jestem humanistą, więc będę tak mniej więcej mówił, bo jesteśmy w trakcie takiego rozbudowywania naszej tutaj uczelnianej bazy danych, zarówno w dziedzinie nauk humanistycznych, jak i tych techniczno-przyrodniczych. Będą już w niektórych miejscach są silne komputery, na których te materiały spoczywają i nasi studenci mają możliwość ze swoich komputerów się y, połączenia. No nie jesteśmy w stanie my jako uczelnia kupować studentom komputerów, ale być może powstanie też jakiś program państwowy, tak jak pozyskujemy przecież ogromne środki na rozbudowę naszej infrastruktury budynków. To za moich tych dwóch kadencji wyliczyłem, że około sześćdziesięciu milionów otrzymaliśmy. Nie jest to mało. Byłoby pewnie dobrze, gdyby ci, którzy te środki nam przekazują, pozwolili nam również na dowartościowanie takie techniczne studentów.
Panie profesorze, osiemdziesiąt milionów, czy wyobra- sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt.
Wyobraża pan sobie, że, że znajdzie u, y, gdzieś sześćdziesiąt milionów bez środków unijnych, żeby zainwestować w wyższą uczelnię?
No, my cierpliwie o te, staraliśmy się o te, o te dotacje. Część już skonsumowaliśmy, wybudowaliśmy piękny budynek w Suchodole, który będzie między innymi zioło, zielarstwu służył. Wybudowaliśmy na Żwirki i Wigury.
No właśnie, dwa nowe kampusy, które wybudowane, ale które są również wyposażane w bardzo drogi, w bardzo dobry sprzęt. No, trochę tak rozmijamy się, bo uczymy się zdalnie, to co pan profesor powiedział, a najbardziej chyba studentom brakuje to, żeby mogli w tych laboratoriach po prostu pracować, ćwiczyć.
No, w którejś z ksiąg biblijnych, bodaj w księdze Koheleta, mówi się, że jest czas siewu i zbierania, czas rzucania kamieni i zbierania kamieni. No my w tej chwili staramy się tę bazę przygotować, wyposażyć, bo to jest nie tylko drogi sprzęt, ale również bardzo skuteczny i przydatny w nauczaniu praktycznym. No i wierzymy, że od października przyjdą nowi przecież studenci, bo rekrutacja będzie pewnie, kto wie, czy jeszcze w październiku nie będzie trwała rekrutacja, bo w normalnych czasach nie epidemicznych do końca września te rekrutacje prowadziliśmy, a teraz jest co najmniej wszystko miesiąc opóźnione.
Kończymy.
No, wierzymy, że, że nasz ten czas nie zostanie zmarnowany i przygotujemy te przestrzenie dla żywych ludzi.
Panie profesorze, jest pan historykiem, to może dlatego macie wydawnictwo humanistyczne Pigonianum, żeby pokazać swoją działalność, czy żeby to, co pan wcześniej, panie profesorze, mówił o tych karpackich, żeby dopowiedzieć to, co nie można jeszcze było pokazać właśnie w takich wydawnictwach trochę bardziej naukowych, trochę bardziej poznawczych.
No tak, my prowadzimy szeroką tutaj działalność wydawniczą, tak mówiąc ogólnie, bo nie mamy czasu. Mamy dwa czasopisma, herbalizm z zakresu zielarstwa, nauk medycznych, które już parę ładnych numerów profesjonalnych zostało wydanych. Przy okazji też organizujemy konferencje naukowe międzynarodowe, a już na pewno ogólnopolskie. Zjeżdżają tu specjaliści w tej dziedzinie co roku, w tym roku też planowaliśmy, no ale musimy to przełożyć na rok następny. Natomiast w dziedzinie humanistycznej mamy rzeczywiście założone z mojej inicjatywy też dla uczczenia, ale takiej twórczej kontynuacji dzieła naszego patrona, wspomnijmy Stanisława Pigonia, który się urodził w biednej wsi Kombornia i potem poszedł, jak sam to określił, w świat i osiągnął swoją pracowitością i talentami wysokie pozycje naukowe, ale też administracyjne na Uniwersytecie Jagiellońskim, na Uniwersytecie Wileńskim.
Pigonia. W świat. No właśnie.
No i wydajemy czasopismo Studia Pigoniana. Dwa numery wyszły, cieszą się powodzeniem. Wśród autorów mamy takie postaci jak na przykład profesor Miodek. Trzeci numer szykujemy, będzie poświęcony częściowo Janowi Pawłowi drugiemu z okazji stulecia jego urodzin, która wypada osiemnastego maja, więc właśnie w tych niedawno, to w tych dniach. Wydawnictwo także wydaje taką serię Biblioteka Pigoniana. Pierwszy tom był poświęcony Portiusowi, Portiusowi, jak wiemy, Szkot, który przyczynił się do rozwoju Krosna. Ja tu mam na swojej marynarce taką...
Ale to Szkot uczył Krośnian, czy Krośnianie uczyli Szkota?
Myślę, że to tak jak uczelnia humanistyczno-techniczna czy techniczno-humanistyczna była symbioza tutaj, wzajemne oddziaływanie.
Humanistyczno-techniczna.
Zawsze jak się dwie kultury ze sobą spotykają i najlepiej się rozwijały te miasta, które dopuszczały wielokulturowość. Przecież wiemy też w naszym regionie. Naprawdę wybitny Szkot, Piękna świątynia, jak nasza fara, tutaj Bazylika Mniejsza Świętej Trójcy w Krośnie, jak organizowaliśmy tutaj wykład z profesorem Marinellim z Uniwersytetu La Sapienza w Rzymie, bo mamy chyba jako jedyna yy, uczelnia zawodowa podpisaną współpracę z tak prestiżową placówką naukową jak rzymska La Sapienza, to profesor Marinelli był oczarowany naszym kościołem, a przecież w Rzymie kościołów nie brakuje.
Nie brakuje. Proszę Państwa, ja tylko to na dzisiaj tyle. O Bułhakowie, o Mistrzu i Małgorzacie, o związkach i obchodach urodzin Jana Pawła drugiego, jak również o bieganiu. Myślę, że porozmawiamy następnym razem. A ja dzisiaj tylko przypomnę, że rozmawiałem z profesorem Grzegorzem Przebindą, rektorem Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję panie profesorze.
Ja również dziękuję panie redaktorze i dziękuję państwu za to spotkanie. Zapraszam do nas, do naszej uczelni.
Do zobaczenia.